Witamy w internetowym sklepie hmm, TermiCo. Dzisiaj zaprezentujemy Państwu element podstawowy do podtynkowych baterii umywalkowych firmy Kludi. Jest to element, który montuje się w ścianie. Jest on uniwersalny i tutaj w przypadku, gdy zdecydujemy się na jakąkolwiek baterię podtynkową do umywalki firmy Kludi, ten element jest niezbędny, by móc w ogóle taką baterię podłączyć. Jak to wygląda? Więc mamy tutaj mosiężny korpus, do którego należy doprowadzić ciepłą i zimną wodę. Tutaj na instrukcji, która jest zawsze oczywiście dołączana do produktu, jest pokazane, w jaki sposób należy to podłączyć, czyli z lewej strony mamy ciepłą wodę, z prawej zimną. Są podane wymiary, w jakich mniej więcej miejscach mocujemy to do ściany. Głębokość, na jaką możemy wprowadzić ten element do ściany, jest podane tutaj. Jest to w zakresie między czterdzieści pięć a siedemdziesiąt pięć milimetrów. Co więcej można powiedzieć o tym elemencie? No cóż, cena jak na element do baterii podtynkowych jest bardzo atrakcyjna, bo na obecną chwilę u nas wynosi na pewno poniżej trzystu złotych, co w porównaniu z innymi producentami takimi jak Grohe, Hansgrohe, no jest zdecydowanie dużo niższa, bo tam takie elementy do baterii podtynkowych umywalkowych wahają się na poziomie pięćset sześćset złotych. Także naprawdę, jeżeli ktoś myśli o podtynkowej baterii do mm, swojej łazienki, do umywalki, no to myślę, że tutaj element Kludi trzydzieści osiem dwieście czterdzieści trzy będzie idealnym kandydatem.